Dzień dobry, witam Was w moim kolejnym odcinku Mój Makro Świat. Chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć krótką historię, jak powstał materiał zatytułowany Przyroda jest bezwzględna. Wypad na Łąki Nowohuckie był całkiem przypadkowy. Zabrałem tylko aparat, obiektyw i statyw. Włóczyłem się trochę po tych łąkach, próbując znaleźć jakiś ciekawy temat, ale coś mi nie wpadało w oko. Chodziłem między trawami, szukałem jakichś fajnych robaków, a te akurat niestety albo uciekały szybko przede mną, albo w ogóle się pochowały. Co ciekawe, zmieniając miejsca, idąc wzdłuż ścieżki, którą prawdopodobnie wyrobiły sobie dziki, zmieniały się trawy, a z tych traw wylatywały co chwilę inne robaki. Ścieżka zaprowadziła mnie nagle do chyba legowiska dzików. Poszedłem sobie w inne miejsce. Miałem już tak naprawdę zebrać się do domu, spakować sprzęt. Gdy nagle zobaczyłem na liściach dwa robaki. Jeden z nich wyglądał jak skorpion ze skrzydłami. Jeden robak drugiego zjadał w sposób dosyć okrutny. Rozstawiłem sprzęt, czyli statyw, aparat, na którym miałem zamontowaną sto piątkę makro i zacząłem robić zdjęcia i filmować. Te robaki są strasznie małe, jak sami widzicie. Na szczęście dzięki temu obiektywowi sto pięć udaje się powiększyć je do takich rozmiarów, jakie widzicie na ekranie. Byłem bardzo ciekawy, jak się to wszystko rozwinie, więc spędziłem dosyć dużo czasu przy tych robakach, ale jak sami widzicie, w zasadzie sytuacja się nie zmieniała od kilkunastu minut, czyli cały czas ten robak zjadał tego drugiego robaka. W czasie tej sesji używałem, tak jak wcześniej wspomniałem, obiektywu sto pięć makro. Robiłem zdjęcia z, z bardzo krótkim czasem, jedna czterysetna sekundy, może nawet krótszym. I sam miałem ustawione na sto. No ale jak sami widzicie, przy tym obiektywie głębia ostrości jest minimalna. W związku z tym te zdjęcia wyszły takie jak na załączonym obrazku. Podobnie również jest z ujęciami filmowymi. Krótki wypad, całkiem niespodziewane ujęcia, całkiem niespodziewana scenka. Takie foty i film strasznie mnie cieszą, bo nie jest chyba tak łatwo natrafić na taką scenkę. Jak sami widzicie, czasami warto jest wyjść na łąkę i pogrzebać między liśćmi. Można znaleźć bardzo ciekawe sceny. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na mój kolejny odcinek. Proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia.